Cześć, witajcie, oto jest mój save, w którym akurat mi się trafiło i znalazłem wieżę bitew. Postanowiłem się tu osiedlić. Jak widzicie, wieża bitew jest, tylko żeby mob spawnerków. Skrzynki zostawiłem, tylko chyba na samym dole nie ma jednej. Nie wiem czemu. Dobra, wiem czemu, ale nie powiem. No i to jakoś tak wygląda. Tam jest chyba przedostatnie piętro, jak mi się nie zdaje. Nie. To tu jest przedostatnie. Pewnie tu się wkurzę. Nie, jeszcze wyżej. Nie wiem co. Jak tą mopką się tak chciało budować? What? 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 Dobra. Tutaj idzie Herobrine. Czym to się stało? Aha. Dobra, tak to wygląda mniej więcej. I teraz pik. Jesteście. I teraz skaczemy na dół, na bombę. Ups. No. Ja mam dead pointa, już nie chcę mi się tam lecieć. I tutaj jest tak. Prowadzę was resztą. Tu jest takie piętro. Tu jest tak. Tam się leci, tam widzicie portal. Nie, nie jestem głodny, ale czat. I szybko polecę po moje rzeczy.